Uruchom swój Samsung Smart T V. Podłącz go do internetu. Wejdź na stronę chili kropka T V i kliknij zakładkę Promocje. W puste pole wprowadź otrzymany kod promocyjny i wciśnij przycisk Potwierdź. Zaloguj się, by sfinalizować proces aktywacji promocji. Jeśli jesteś nowym użytkownikiem, kliknij w Zarejestruj się. Podczas rejestracji uzupełnij wymagane pola. Zaznacz akceptację regulaminu oraz zgodę na przetwarzanie danych osobowych i kliknij przycisk Zarejestruj się, a następnie aktywuj promocję. Proces rejestracji oraz aktywacji kodu promocyjnego możliwy jest również przy użyciu komputera lub tabletu. Włącz swój Samsung Smart T V i upewnij się, że jest podłączony do internetu. Przejdź do panelu aplikacji i kliknij ikonę aplikacji CHILI. W aplikacji CHILI przejdź do zakładki Filmy, Ustawienia, Zarządzanie urządzeniami, aktywuj urządzenie. Wpisz e-mail i hasło, by zalogować się do serwisu CHILI. Gratulacje! Twój Samsung Smart T V został aktywowany. Wejdź w zakładkę Filmy, Polecane, Promocja Samsung dwa tysiące piętnaście. Znajdziesz tam pełną ofertę filmów objętych promocją. Wybierz tytuł, który chcesz obejrzeć. Na stronie filmu wciśnij przycisk Wypożycz. Opłata zostanie automatycznie pobrana z Twojego konta. Jego stan możesz sprawdzić w dowolnym momencie. Na stronie chili kropka T V przejdź do zakładki Moje konto, Metoda płatności. Wybierz jakość, w jakiej chcesz oglądać film. Następnie wpisz kod dostępu otrzymany podczas rejestracji i potwierdź transakcję. Filmowych hitów do wyboru do koloru dzięki aplikacji CHILI i Samsung Smart T V.